To jest na A3 z Minecrafta?
No wyjebane w te errory, bo to nie crashują serwa, więc wyjebane.
No i na longu nie ma, nie?
Ale nie
O chuj no! Gramy. No jesteśmy kurwa wszystko widzący i chuj. Ale to chujowo kurwa będzie.
Co sobie zapierdalać. Ale... Ty bardzo się
Bardzo podoba mi się ten Engine Power, mamy kurwa 53 ulepszenie.
W ogóle Clive nie ma tego, rzeczy.
Jak to nie ma rzeczy?
Jak mam. Ty nie
A masz już.
No ma, jest ubrany.
To mówię, że nie masz, kurwa.
Co jest kurwa?
Kurwa, Przytomny jest. I czemu mam Better Health UI, jak kurwa go wyjebałem? Co jest kurwa?
<laughs>
Ja mam kurwa wszystko.
Ja crashował ostatnio, o chuj tu chodzi.
Czemu nie mogę dołączyć?
Clive kurwa, gdzie jesteś?
No ja nie wiem sam, ale
Ale wiesz-
Kurwa,
nie mogę nawet dołączyć.
Ja to
Restartuję serwer. Ja
Ale nie mogę, bo coś kurwa z paczką, a ja kurwa mam wszystko zaktualizowane.
Ale te 4 pierdolni i chuj.
Pierdolę.
Ale wie panie, że mi też mi błędy wyskakują, ale wszystko jest u mnie normalnie.
No pod konsolą tak, wyskakują, a wyjebane w konsolę.
Dobra, okej, dla pewności ja też robię restarta.
No.
Kurwa, mówię, żebyśmy grali w Terrarii.
<laughs> Może kiedy indziej zagramy, spokojnie. Jeszcze będzie na to czas.
Z tobą nie chcę.
Pierdalaj. Możesz ze mną nie chcieć, ale i tak ze mną zagrasz.
Możesz się wbijać.
Zbanuj. <laughs> Solid.
Słuchaj,
Solid!
to nie jest groźba, to jest obietnica.
Solid!
Co?
<laughs>
Dalej cię zgwałci, uważaj.
<laughs>
Tak jak na filmiku było.
A, debilizm! A, Tasa pokazuje.
A.
Nagrywaj. A.
Na Rojt jest, Pokemen jest, Altarad jest, jeszcze tylko Nadir oraz Clive. Albo Cliv3r.
A.
No że chuj najwyżej będziemy robić nowy sezon i chuj.
Nowy sezon.
Jestem u ciebie połączony, Bartos?
Ale ja nie będę kapitanem.
Jesteś.
Bartos!
Dobra, ja
Jesteś!
To resetuję grę, kurwa!
będę.
To na chuj wchodziłeś!
Bo mnie nie ma!
Jesteś!
Już go nie ma.
<laughs> Skipował go, kurwa.
Oj. Idealnie, po prostu idealnie.
No już kurwy, gorączki dostanę zaraz białej.
Dlatego mówiłem, żeby kurwa wcześniej posprawdzać wszystko, a nie na ostatnią kurwa chwilę.
Ja nic nie mówiłem, spierdalaj! Spierdalaj, dzisiaj nic nie mówiłeś.
<laughs>
Mówiłem wcześniej, kurwa.
Wczoraj mówił. Wczoraj mówił.
Nie mówiłeś, mówiłeś wczoraj.
Dzisiaj też.
Nie mówiłaś.
Nie mówiłeś, kurwa.
Łaś, nie łeś.
Tak nie słuchasz, kurwa.
Nie mówiłeś nic, kurwa.
Tak nie słuchasz, kurwa.
Dobra, wejdź do gry, wejdź do gry.
Masz dowody? Nie masz, kurwa.
Nie łeś, tylko łaś, bo Pokémon to jest gruba kobieta.
Kurwa.
Jak delikatnie, kurwa.
To jest szmata.
Ty nie powinieneś mówić gruba kobieta.
Mówi się, że to jest jebany wieloryb, a nie kurwa gruba kobieta.
Tylko powinieneś powiedzieć, że jest puszystą kobietą, jak już.
Rosja.
Bo tak to co? Uraziłeś jego
A spierdalaj, niech ona się czuje urażona, bo wyjebane.
<laughs> życie.
Jak oni mnie kurwa, to ja tak samo i ludzie są zjebani.
Friends.
No to się z tobą zgodzę, dlatego jak jesteś zjebany, to się nie odzywaj.
My nie jesteśmy ludźmi, my nie jesteśmy ludźmi, halo, my nie jesteśmy ludźmi, jesteśmy lepsi.
My jesteśmy Übermensch!
Jesteśmy jebanymi zwierzętami.
<laughs>
Jesteśmy jebanymi zwierzętami.
Kurwa, co tu się odpierdala?
O, Heisenberg się pojawił.
Startuję.
<laughs> Zajebane.
Kurwa, jebany małpiszon.
Startuję to gówno.
Halo, Peta?
Ułomne małpy wam spierdoliły.
<laughs> Jebane małpy.
Nie, to chyba bardziej do zoo.
Tu mam 500 pingu.
Chyba 500 plus.
<laughs> 500 plus.
Dostaję 500 plus od gry.
O ja pierdolę.
Tylko mam nadzieję, że to nie jest brane z naszego pingu.
Nie, nie wydaje mi się. <laughs>
No i kogoś wyjebało.
O, jest ten. Chyba będzie tam.
A teraz has been kicked from the server, respawn missing item small pumps up. Kurwa mać!
A to jest dziwne, bo wszystkie itemy przecież miałem.
I kolejnego wyjebało Altarada. A nie, Clive'a chyba wyjebało.
Czyli w taki sposób. Okej.
Proszę tutaj nie mówić, że Clive to Altarad. To jest oszust matrymonialny.
Bo... No rozpierdolę was.
No co? Trzeci sezon.
Dobra, nawiązywanie połączenia z przygodą.
Nie no, wszyscy inni weszli, tylko oni w dwójkę mają problem.
Zawsze mieli.
Ale za pierwszym razem normalnie wszedłem. O, a teraz mam nie udało się połączyć, kurwa, z
To ja na chwilę wyjdę.
<laughs> Ja wejdę z gry po prostu.
Disconnect. Restartuję. Tak, serwer startuje. Ja też zrestartuję tak dla pewności.
Ech.
Nie udało się synchronizować ze Steamem, kurwa.
To jest to pięknie. Kurwa. <laughs>
Jakieś kurwa małej pompy nie umiało ci kurwa znaleźć.
Małej pompy?
No według logów to nie mogło. Altarad missing item, small pump.
Mhm. Zobaczę, ale mówię, no miałem wszystko kurwa zaktualizowane, nie? Wszystkie mody. A Small Pump to jest chyba z wanilii.
No jest, no ale jakoś ci kurwa brakuje.
Ciekawe, to jest kurwa bardzo ciekawe.
No wyjebane w te errory.
Może właśnie dlatego, że mamy wyjebane w te errory.
A te errory to są kurwa jakieś PNG-ki kurwa, obrazki. No i kurwa Rojt poszedł, czy kto? Nie, Clive poszedł.
Znowu kurwa, tak?
Napisał, że robi restart neta, więc.
On już nie wróci.
Sprawdźmy wszystkie te. Czy mam coś?
Chodźcie.
Nie mam nic do aktualizacji. Dobra. Przeglądarka serwerów. Wchodzimy w ulubione.
Geny se kurwa zaktualizuj.
O kurwa.
Janusz Korwin-Mikke miał rację.
Odnośnie czego?
Wszystkiego kurwa.
<laughs> Miałem powiedzieć to samo Bartos kurwa.
No, kurwa.
Jeden. Wpisujemy najtrudniejsze hasło kurwa na świecie. Dziękuję, jest.
Altarad jest, Nadir jest, Heisenberg jest, Rojt jest, no to Clive'a nie ma.
<laughs>
I chuj pójdzie spać.
Najwyżej.
Sierżant Johnson jest.
Przed.
Jestem. Neta mi wywalało.
Chuja, sam restartowałeś.
Tak. No bo chciałem wpisać hasło, później drugi raz mi wyskoczyło, to anulowałem i mnie wyjebało.
Clive.
<laughs>
Dobra, już.
Tak miałem za którymś razem, no. Uda nam się.
Chujowo.
Wierzę w nas, chłopaki. Uda nam się.
Jebnie w pizdu to wszystko.
A tam pierdolisz.
20 restartów później.
Uda nam się.
Ja powinienem wstawić w tym momencie takie kurwa dwa obrazki.
Nie wyjemy.
Pierwsze to komputer z parametrami, jakie kurwa mam i versus po prostu barotrauma. I tyle.
SML.
I ten. I w zależności od tego, co wygra, kurwa. Tu 0, tu 1. Albo tu 1, tu 1, nie? I za każdym razem, kurwa, jak będę grał, nagrywał coś i tak dalej.
Ethan left the server. Przygoda została rozjebana przez aktualizację, no.
No.
Kurwa ma.
No dobra, to zaczynamy jeszcze raz i tyle.
Co, gramy w Terrarię?
A spokojnie, macie nowego kapitana.
O, kto jest kapitanem?
Możemy grać na nowo, jeśli chcecie.
Kurwa, nie skończyło się.
Macie mnie!
Ja jebie.
O kurwa.
Słuchaj, to jak na razie tylko jednej sobie się poszło jebać, nie? Zawsze można grać bez tych chmur, bez
Ty, ale
<laughs>
tego Fog of War, nie?
wanilia czy co?
Gramy z waifu!
<laughs>
No nowa kampania, no bo kurwa nie ma. No nie da się, bo was Spierdalaj.
No nowa kampania z waifu!
Daj spokój, nie, przestań, nie daj się namawiać przez wieczność. Daj im po prostu trochę fanu.
Nie.
Dobra, będę inżynierem.
To mi sobie solo mogą dać.
O już, kraj ma chęci do potramy.
My zmieniamy, nie?
Ja nie wiem.
No ja mogę być kapitanem, jeśli...
Klasy.
No bo mogę być kapitanem, kurwa. Jeśli nikt nie chce, no kurwa.
Może, no, bo kurwa może.
No.
Rojt, weź kimś innym niż mechanik.
Kurwa, mechanikiem mi się zajebiście gra.
<laughs>
No weź ochroną bądź.
Jak mi się gra, jedyne co robisz, to siedzisz kurwa w tej.
I mam 30 rakietek, kurwa, w plecaku. Tak, to jest to jest właśnie moje, kurwa, granie.
Ale od teraz będziesz miał kurwa zakaz używania rakietnic.
Wyrzutni rakiet, kurwa wasza mać!
<laughs> Ale teraz to weźmy się zamieńmy może.
Czekaj,
Ja pójdę na oficera ochrony, a ty na tego, na mechanika.
<laughs>
mogę go wypierdolić? Rojta.
Chyba nie.
O.
No ja chcę się zamienić z Altaradem, ale jak nie, no to...
A skoro Clive nie będziesz kapitanem.
Nie, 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 uprawnienia, nie. To daj mi za chociaż zarządzać pieniędzmi.
Kapitan ciota.
Kurwa.
Czekaj. Jestem mechanikiem ten.
Kapitan cię.
Ja mogę grać, kurwa.
Dobra, to zmieniamy.
Kurwa i zmiana. Ja pierdolę.
Ale sobie ten.
Czekaj, to...
I z medykiem to ja mogę dalej gry być.
Jak to...
Tak.
Ale to na nowo musisz bardzo stworzyć, czy to bierzesz te same skille?
O, inżynier Harrington, zajebiście. Inżynier Harrington.
Hej, kto?
Ej, kapitanie!
Hmm?
Bo kapitan teraz rządzi. Niech pan da nam waifu.
Nie.
Kurwa.
Anti-Grief to nie. Friendly Fire oczywiście on. Are you ready?
Yep.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Powinno się okazać, że nawet kurwa nowej kampanii nie możemy wystartować.
XD.
No to będzie chujowo, bo...
Popper.
<laughs>
To startuję. Kogoś wyjebało.
Wyjebało kogoś.
Time out.
Rozpierdolę kogoś. No rozpierdolę.
Ale Clive'a wyjebało.
Mówiłem, żeby sprawdzać kurwa wcześniej warto.
Powiem tak, robię ostatni restart, jeżeli kurwa się nie uda, pierdolę idę na Metal Gear Rising. Pierdolę was.
Zawsze możemy spróbować, żeby ktoś inny ten <laughs> hostował.
Albo serwer Minecrafta kurwa otwórz, nie?
Pierdalej.
No kurwa, Bartos.
Boże, ja powiem tylko jedno.
Chuj ci w dupę.
Próba odpalenia tego to będzie kurwa osobny odcinek na kanale. <laughs> Naprawdę.
Spokojnie, kurwa wasza mać.
Robicie mi content, kurwa, w tym momencie.
Pierdol, ja z ZW muszę iść do toalety chwilę.
No kurwa mać.
<laughs>
Ja wbiłem, graj, kurwa.
Poczekaj, kurwa, no!
Nadira nie ma.
No, jeszcze Nadir.
Kapitana kurwa nie ma.
Już, zaraz wbiję, już, już. Jo, czekaj.
Odpala mi chuj.
Dobra.
Cześć, nie, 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 teraz.
Kurwa to wszystko i tak w kampanii zapisane.
Nie bierzemy innego statku? Łe, ta meduza jest debilna.
Za późno byś żeś kurwa powiedział, wiesz? Wiesz?
No, zanim mnie wywaliło, to powiedziałem. Nie wiem, czy powiedziałem.
Nie wyjebało przynajmniej.
Meduza jest chujowa, kurwa, nie chcę. Idę sobie.
Weźmy u bota.
Cześć.
Inżynier Hinton, join the server, kierownik can change their name.
Dobra.
Albo to mam logi serwera.
Kutasie.